Cześć, jesteśmy polskim teamem. Pracujemy w Thorneycroft Solicitors, firmie, w której znajdziesz grupę ekspertów zajmujących się roszczeniami z tytułu uszczerbku na zdrowiu. Oferujemy szeroką gamę usług, w tym tłumaczenia wszelkich dokumentów prawnych.
Nazywam się Catherine Maguire. Jestem w pełni wykwalifikowanym prawnikiem z ponad dziewięcioletnim doświadczeniem.
Nazywam się Kamila Jaworska. W Thorneycroft Solicitors pracuję od mniej więcej trzech lat. Zaczęłam pracę w dziale nowych spraw. Od tego czasu przeniosłam się do polskiego teamu, gdzie pomagam przede wszystkim Katerinie, ale również zajmuję się własnymi sprawami oraz tłumaczę wszelkie, wszelkie dokumenty.
Nazywam się Karolina Szewczyk, zaczęłam pracę w Thorneycroft Solicitors w marcu dwa tysiące trzynastego w dziale Nowych Spraw. W sierpniu dwa tysiące trzynastego zaczęłam pracę w polskim teamie jako asystentka Katariny Maguire.
Naszym zadaniem jest pomaganie polskojęzycznym klientom w różnych dziedzinach prawa. Przede wszystkim dzięki możliwości komunikacji w języku ojczystym możemy zapewnić im bezstresowe i łatwe zrozumienie prawa angielskiego. Przede wszystkim należy szukać kancelarii prawnej, która zajmuje się wszystkimi dziedzinami prawa, a nie tylko odszkodowaniami związanymi z uszczerbkiem na zdrowiu. Dodatkowo jesteśmy w stanie przełożyć trudną terminologię prawną na łatwy i prosty do zrozumienia język, a to w połączeniu z przejrzystą strukturą kompensat daje wyśmienite rezultaty. Udzielamy pomocy polskojęzycznym klientom w różnych dziedzinach prawa. Zajmujemy się sprawami związanymi z uszczerbkiem na zdrowiu, błędy medyczne, usługi notarialne, sprawy rodzinne, wypadki w miejscu pracy, wypadki w miejscu publicznym oraz sporządzanie testamentów. Posiadamy opinię firmy, która dobra klienta stawia na pierwszym miejscu, dlatego wybierz nas.